Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku gotowania z dzikimi roślinami Concordia Vitae Bardo Zdrowej Przyszłości. I dzisiaj również zdrowo będzie, ponieważ na naszym stole zagościły dwie cudowne roślinki. Są nimi forsycja oraz szczawik zajęczy. Dość niepozorny, ale bardzo ciekawy i korzystny dla naszego organizmu. Gdybyśmy chcieli w skrócie opisać wszystko to, co zawiera forsycja, na pewno wymieniłabym kwas kawowy, kwas chlorogenowy, kwercetynę, izokwercetynę, rutynę, czyli rutozyd oraz saponiny, triterpeny, lignany i taniny. Są to wszystko substancje, które działają między innymi ściągająco, wzmacniająco na naczynia krwionośne, antyseptycznie, przeciwwirusowo, przeciwbakteryjnie. To pole działania małej rośliny jest ogromne i szerokie, dlatego warto, naprawdę warto sięgnąć po nią i w kuchni, i w ziołolecznictwie. Zawiera również związek nazwany arktigeninem. Jest on dość ciekawą pozycją w fitoterapii, ponieważ ma właściwości przeciwwirusowe i przeciwnowotworowe. Drugą częścią mojej nuty smakowej, dzikiej, w dzisiejszych deserach będzie szczawik zajęczy. O szczawiku zajęczym mówiłam już w tym tygodniu, ale powtórzę te najważniejsze rzeczy, o których warto pamiętać. W szczególny sposób opiekuje się naszym układem trawiennym. Zawarte w nim kwasy, takie jak szczawiowy, kwas jabłkowy, do tego sole szczawianowe, flawonoidy, kwercetyna, kemferol, witamina C, karotenoidy oraz polifenole, garbniki i śluzy roślinne wspomagają układ pokarmowy, wspomagają trawienie, działają osłonowo na błony śluzowe żołądka oraz działają przeciwutleniająco. Dlatego taka roślinka powinna znaleźć się na naszym talerzu, zwłaszcza wczesną wiosną, kiedy tych właśnie wszystkich substancji potrzebujemy najbardziej. Zapoznaliśmy się pokrótce z naszymi obydwoma bohaterami dzisiejszego dnia, dzisiejszego stołu. Zabieram Was na szybki spacer, tradycyjnie później do kuchni i na degustację panna cotta na wywarze z forsycji oraz szczawiku zajęczego oraz w formie wielkanocnego mazurka. To co? Widzimy się za chwilkę. Do zobaczenia.
Kiedy patrzymy na forsycję, widzimy pierwszą prawdziwą eksplozję koloru po zimie. Żółte gałązki rozświetlają jeszcze szare ogrody i parki. To znak, że wiosna naprawdę już przyszła. Forsycja rośnie najczęściej w ogrodach, przy domach, czasem dziko przy ścieżkach i w starych sadach.
Te kwiaty, które dzisiaj widzicie, zebrałam z własnego ogrodu, tam gdzie krzew rośnie bez chemii, blisko natury. Najlepszy moment na zbiór jest wtedy, gdy kwiaty są w pełnym rozkwicie, ale jeszcze jędrne i niespierzchnięte. Wybieramy kwiaty czyste, świeże, nieprzebarwione, zbierając delikatnie, aby nie uszkodzić gałązek. Forsycja to nie tylko ozdoba. W kuchni jej płatki dodają subtelnej cytrynowej nuty do deserów, naparów czy syropów. W kosmetyce, zamknięte w maceratach olejowych, niosą wiosenną lekkość idealną do odżywczych kremów i olejków do ciała. W cieniu starych drzew tuż przy mchu rośnie niepozorny bohater wiosennych wędrówek – szczawik zajęczy. Trójlistne, delikatne liście przypominają miniaturowe koniczyny, a jego drobne białe lub różowawe kwiaty są ledwie widoczne w runie leśnym. Najlepszy czas na zbiór szczawiku to wiosna, zanim liście staną się zbyt twarde, a kwiaty zanadto rozwiną się na słońcu. Zbieramy tylko młode i jędrne rośliny, zawsze z miejsc oddalonych od dróg i ścieżek spacerowych. Jak odróżnić szczawik zajęczy od podobnego zawilca gajowego? Patrz na liście. Szczawik ma liście sercowate, zawsze potrójne, na długich, cienkich ogonkach. Zawilec przeciwnie, ma liście głęboko powcinane, bardziej pierzaste, jakby rozczapiżone dłonie. W kuchni szczawik zajęczy wnosi cudowną, naturalną kwaskowość, jakby kroplę cytryny ukrytą w liściach. Idealny do deserów, zielonych sałatek i lemoniad. W kosmetyce wykorzystywany jest w delikatnych tonikach jako symbol świeżości i lekkości. Delikatnie oddzielam listki od łodyżek szczawiku, płuczę je i osuszam. Powinny być suche, jędrne i lekkie. Kwiaty forsycji rozdzielam cierpliwie. Każdy kwiat osobno, bez zielonych szypułek, bo to one niosą najwięcej goryczki, która mogłaby zaburzyć smak deseru. Gdy rośliny są już gotowe, łączę je razem, zalewam wrzątkiem i przykrywam. Napar potrzebuje spokoju, czasu i ciszy. 20 minut wystarczy, by wyciągnąć z tych roślin to, co najbardziej świetliste. W międzyczasie rozpuszczam żelatynę w odrobinie chłodnej wody. Napar przecedzam przez drobne sitko, w rondelku podgrzewam śmietanę 30, łączę ją z esencją z kwiatów i liści. Mieszam powoli, czujnie, nie chcę, by masa się zagotowała. W tym cieple rozpuszczam namoczoną żelatynę. Gdy wszystko staje się jedwabiście gładkie, przelewam krem do kieliszków. Dekoruję konfiturą z forsycji, świeżymi kwiatami i liśćmi szczawiku. To deser inny niż wszystkie. Zamiast cukru napar z łąki, zamiast wanilii echo leśnego poranka. Panna cotta, która smakuje jak wiosna, zamknięta w kieliszku. Pozostałą część masy przelewam do formy na mazurka wielkanocnego. Zbliżają się święta, film będzie publikowany w wielkanocny poniedziałek, tak więc uznałam, że mały akcent świąteczny będzie mile widziany. Ostatnie elementy dekoracyjne i przechodzimy do degustacji.
Przygotowanie tego deseru poszło nam szybciej niż przygotowanie poprzednich dań, ponieważ jest to deser mało wymagający, ale efektowny. Popatrzcie, tak wygląda już udekorowany deser z konfiturami z forsycji na górze i dekoracją z kwiatów forsycji oraz szczawiku zajęczego. Do tego mamy kilka listków szczawiku. To co? Próbujemy. Wygląda fajnie. Popatrzcie, sama konsystencja ciekawie wygląda. Dżem czy konfitura jest lekko lejąca, natomiast panna cotta ma konsystencję pianki. Koniecznie trzeba tego spróbować. Jest lekko kwaśny, bardzo subtelny. Czuć, tak mocno czuć ten wywar z forsycji. Konfitury mają taką goryczkę charakterystyczną właśnie dla tych żółtych kwiatuszków, natomiast super są zrównoważone tym kwaskowym posmakiem ze szczawiku zajęczego. Całość jest bardzo orzeźwiająca, delikatna, ale też lekko słodka. Polecam. Naprawdę warto spróbować. Wygląda fajnie, pachnie świeżo, cytrynowo i smakuje naprawdę ciekawie. Przygotujcie ten deser w domu, doprawcie przyprawami, które sami lubicie i dajcie znać, jak Wam smakowało. Ja może dokończę mój deser, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Concordia Vitae, Bardo Zdrowej Przyszłości. Do zobaczenia niebawem.
Zaobserwuj, aby nie przegapić nowości.
Zaobserwuj, aby nie przegapić nowości.